Od 12 lutego ruszył pierwszy etap szczepień nauczycieli na koronawirusa. W Tarnobrzegu ilość personelu szkolnego chętnego się zaszczepić przewyższyła jednak liczbę szczepionek dostępnych na rynku. Minął miesiąc, odkąd uczniowie klas 1-3 powrócili do szkół po długiej przerwie spowodowanej pandemicznym lockdownem. Na jak długo i kiedy dołączą do nich koledzy ze starszych klas, tego nie wiadomo. Jednak w przyspieszeniu powrotu do normalnego funkcjonowania szkół mają pomóc szczepienia nauczycieli. Te rozpoczęły się już 12 lutego i w Tarnobrzegu jako pierwsza zaszczepiona została kadra nauczania początkowego ze szkoły podstawowej nr 10.
Tutaj mieliśmy bardzo wysoką frekwencję. Wszystkie osoby, które się zadeklarowały, oczywiście zostały przeze mnie zgłoszone, zgłosiły się do szczepienia. Mogę powiedzieć, że to było w okolicach nawet 90, może ponad procent tej uprawnionej grupy ludzi. Wiadomo, że razem z tą grupą zaszczepił się też zarząd szkoły oraz nauczyciele współpracujący z grupą 1-3, czyli te osoby, które uczą na przykład języka angielskiego, religii, tych przedmiotów, które po prostu są, że tak powiem, gościnnie w tej grupie wiekowej obecne. Także tutaj mamy bardzo dobrą frekwencję.
Szczepieniu poddał się również sam dyrektor szkoły podstawowej nr 10 Paweł Paradowski, który uspokaja nauczycieli sceptycznie nastawionych do szczepionki firmy AstraZeneca.
Tutaj też były pewne obawy. Trudno mi się na ten temat wypowiadać, nie czuję się do końca kompetentny. Jest to podobno ta szczepionka, która w przeciwieństwie do pozostałych zawiera w sobie jakieś tam komórki tego wirusa. Natomiast, no cóż, jest to też szczepionka, która daje ochronę, daje gwarancję lżejszego przebiegu choroby. Dlatego no, dla mnie osobiście też nie ulegało żadnej wątpliwości, że skoro mam możliwość, to powinienem się zaszczepić. I z tego samego założenia wyszła znakomita większość osób, które się zadeklarowały.
Wysokie zainteresowanie szczepionką wyrazili również nauczyciele ze szkoły podstawowej nr 3, bowiem aż 24 z nich zostało już zaszczepionych. Niestety dla 9 pozostałych chętnych zabrakło szczepionki ze względu na ograniczoną dystrybucję. Podobna sytuacja jest w szkole podstawowej nr 9, gdzie żaden z 23 zapisanych na szczepienie nauczycieli nie otrzymał swojej dawki. Natomiast w szkole podstawowej nr 4 z 16 zadeklarowanych nauczycieli udało zaszczepić się tylko jednemu.
Z tych informacji, które posiadam, no takie są możliwości szczepienne szpitala, dlatego czekamy na swoją kolej. Mamy czekać na informację o wyznaczeniu terminu dla tej pierwszej tury nauczycieli nauczania początkowego.
W kolejce ustawili się również nauczyciele z klas 4-8, dla których rejestracja na szczepienia rozpoczęła się 15 lutego. Podobnie jak w pierwszej turze, tak i teraz chętnych nie brakowało.
Na chwilę obecną mamy 21 osób zadeklarowanych do wzięcia udziału w szczepieniu na 42 osoby uczące w klasach 4-8.
Będą one musiały jednak wykazać się cierpliwością, bowiem najpierw muszą zostać zaszczepieni wszyscy nauczyciele z pierwszej tury. W nieco gorszej sytuacji znajdują się szkolni pracownicy administracji i obsługi, którzy, podobnie jak nauczyciele, mają styczność z uczniami, lecz nie zostali uwzględnieni w pierwszych etapach szczepień.
Dzwoniłem wczoraj gdzieś w okolice ministerstwa i dostałem taką informację, że nie rozważa się w najbliższym czasie w ogóle tych ludzi jako osoby do szczepienia właśnie w tych grupach branżowych, prawda? Każdy dostanie tą szczepionkę prawdopodobnie wtedy, kiedy jego grupa wiekowa będzie szczepiona. To mnie bardzo martwi, tak samo jak właśnie tych ludzi.
W rejestracji na drugą turę szczepień mogą wziąć udział również nauczyciele z pozostałych szkół, a także wykładowcy akademiccy.